Cześć, siemanko, witajcie z tamtej strony Orion, a z tej strony Kapiszon.
Witam serdecznie.
Póki co jeszcze witamy się koło Bizona, bo wiadomo, za chwilę dźwięki jak wjadą, to będzie kaplica, także oczywiście przepraszamy. Dzisiaj w odcinku będą żniwa. Generalnie nagrywamy sobie dalej odcinki na zapas, to zaraz sobie coś tam pogadamy. Orion będzie się bawił tutaj łączką. No i generalnie ludziska sprawa wygląda tak, że no Farming trzynaście multiplayer troszkę pobugowany. Nam tutaj jak rosły zboża, to tak samo oczywiście łąka nam urosła, tylko jak widzicie, ja mam tutaj tą teksturę jakby już całkowicie skoszoną, zebraną łąkę e, po wszystkich pracach sianokosach, natomiast Orion normalnie miał ją urośniętą i chłop normalnie skosił to, ja nie widzę ani pokosów, ani nic, szczerze mówiąc, znaczy pokos, no po prostu trawy skoszonej w tym farmingu, także są takie jajca dobrze, chociaż zboże urosło e, i można troszkę pokosić. Za wszystkie lagi oczywiście wszystko przepraszamy, ale zachęcamy do zostawienia łapeczki w górę i jeżeli jesteście nowi, to oczywiście subskrypcja na kanale. I uwaga, teraz odpalamy Bizona, odpalamy wszystko i teraz będzie się naprawdę działo. E, także jakby było nas troszkę gorzej słychać, to oczywiście przepraszamy. Lecimy sobie z rzepakiem. E, ja również się tutaj przybliżę troszkę do mikrofonu bliżej, bo naprawdę będzie ciekawie. E, no ja dalej tutaj głos nie mam jeszcze najlepszy, tym bardziej teraz, że nos mam zatkany, wszystko mam pozatykane, szczerze mówiąc, już mi się tutaj na noc złego porobiło. E, natomiast no co, no w farmingu dziesięć procent tylko głośności, kurde, oczywiście to jest tak głośno, że masakra jakaś. W O B S-ie też za dużo nie mogę nic porobić, no nawet widzę się troszeczkę tutaj zakopuje. Co możemy wam powiedzieć, to na pewno to, że już zaczynamy sobie wchodzić w troszkę taką decydującą fazę tej serii. E, mianowicie jak tutaj już sianokosy w ostatnich odcinkach były robione, w dwóch odcinkach, w ostatnim odcinku pod muzyczkę były siewy. E, natomiast teraz lecimy sobie tutaj ze żniwami, ale sianokosy były robione, e, belki mamy sobie obok, po małych problemach belki mamy obok gospodarstwa, tutaj tego. Jeszcze można powiedzieć, że póki co oficjalnie może nie jest wykupione, bo po żniwach sobie już oficjalnie wykupimy, ale już maszynki mamy tam pochowane od sianokosów. E, belki na razie póki co jeszcze koło... Łe, jadę, jadę. E, póki co jeszcze koło mamy sobie gospodarstwa, no ale oczywiście my sobie tutaj już działamy.
Hopła.
E, trzeba sobie działać, lecimy sobie ten projekt krowy. E, no i co możemy wam jeszcze powiedzieć, że to ostatnie żniwa Bizona. Wymienimy sobie Bizona po pierwsze, żeby było coś innego, po drugie miejmy nadzieję, że troszkę będą inne dźwięki kolejnego kombajnu, bo no naprawdę na razie to jest masakra, ale to na spokojnie sobie jeszcze potestujemy. E, nagrywamy sobie na zapas, myślę, że tutaj też sobie odcinek jakiś wleciał już chyba, bo to jest odcinek piątkowy, gdzie ja już, jeżeli wszystko dobrze poszło, daj Boże, e, bo my sobie to nagrywamy piętnastego września. E, teraz jest piąteczek, który to dwudziesty trzeci ten odcineczek, więc jeżeli wszystko dobrze poszło, to w tym momencie, no może nie o tej godzinie, chociaż to różnie bywa, o której wy będziecie oglądać i tak dalej, ale jestem w Bułgarii, e, w wakacje i się bardzo z tego wszystkiego cieszę. E, I ludziska, co wam mogę powiedzieć? No na pewno teraz, póki co, jak sobie nagrywamy to, chcę zrobić jakiś odcinek taki troszkę informacyjny, e, właśnie o, o tym wyjeździe, o tym wszystkim teraz, co na YouTube może się jeszcze pojawić, e, bo prawdopodobnie tutaj jeszcze no, chciałbym właśnie zapytać i pewnie to już zostało wykonane. E, jeżeli chodzi o nową serię, szczerze mówiąc, na kanale, e, czy to na live, czy to na odcinki z nowej gierki, troszkę nietypowe, ale zobaczymy, jak to dokładnie będzie. E, także taki film też tutaj na pewno chciałbym nagrać. Mamy porozpisywane, dzisiaj siadłem tutaj do kalendarza i porozpisywałem odcinki, e, mniej więcej na ten wyjazd i tak dalej, także troszkę tych odcinków mamy do ponagrywania. Jeżeli chodzi o trzynastkę, po tym odcinku na pewno siedzę do żniw i później jakiś tam pożniwny odcineczek z trzynastki, to na razie będzie tyle, jeżeli chodzi o zapas nagrywania. Mamy dwa odcinki z Jełopów do nagrania z tamtej seryjki. Mamy, gdzie już się zbliżamy do setnego odcinka. E, również dodatkowo miał być jeden odcinek z budowania, e, ale szczerze mówiąc na razie nie ma żadnej nowej takiej mapy, żeby nagrać coś to budowanie, więc sobie odpuściliśmy to budowanko. E, I mam dwa odcinki z do nagrania ludziska z, e, z map, ze zwiedzania map. Jeden odcineczek to już był z Woli e, Grudeckiej, na razie tej polskiej mapki, która wyszła. E, natomiast jeżeli chodzi o kolejny odcinek, będzie to po prostu z Sosnówki. E, nie wiem, czy do tego czasu, bo to będzie pierwszy e, październik, e, kiedy wypuszczę tamten odcineczek. E, nie wiem, czy tam jakaś mapka wyjdzie na ModHubie, czy może już teraz wyszła. Szczerze mówiąc, troszkę w to wątpię, że tam nowego coś wyszło. Na razie jest to wszystko na zapas e, nagrywane, więc ja po prostu nagram Sosnówkę, e, ponieważ gdzieś tam na ModHubie Kuba ją wypuścił, czyli no, nasz polski autor, e, więc e, dlatego ta mapka się ukaże, no bo ta seria dziewiętnastka w tym farmingu e, jest po prostu oparta na mapach zrobionych przez polskich autorów, więc czy nawet jakaś zagraniczna e, mapka wyjdzie, ale od polskiego autora, to sobie to nagramy, ale gdzieś tam się bardzo z tym nie spieszę. E, więc tak to sobie wygląda, no na razie zbytnio nie ma żadnych mapek do nagrywania, w ogóle nie ma nowych mapek, więc troszkę kiepsko. Ostatnio mieliśmy Sokole. Sokole gdzieś tam popularna mapka się zrobiła od Szarpiego, to tym bardziej cały czas usłyszał, że jest to mapa właśnie od Szarpiego, więc od razu poleciał. Niestety e, z tego co mi wiadomo, gdzieś to się bardzo szybko rozeszło, że chyba po iluś godzinach grania na save'ie e, coś tam chyba wywala, nie da się dalej grać, więc e, taki jakiś błąd był. E, teraz przepraszam za lagi i tak dalej, ale no Ja nie, że tak powiem, to jest multiplayer, to jest raz, z trzynastką to jest dwa, po trzecie ja nie jestem hostem, więc czasami jakieś tam lagi mogą być. Ale na razie to jest bardziej jakiś problem z bizonem, że się tak jakoś troszkę dziwnie zakopywa, ale dobra. To mamy w ogóle jakąś siewki chyba pszenicy, ale spoko. Najważniejsze, że jak najbardziej tutaj lecimy sobie dalej rzepakiem. E, jeżeli chodzi o odcinki z Bułgarii, tak mniej więcej miało to być, że około czterech odcinków, cztery odcinki prawdopodobnie się pojawi. Będą się oczywiście jakieś tam e, live'iki, dzisiaj piątek, e, czy że odcineczek właśnie z trzynastki. Jeżeli mi się udało, no to wczoraj wleciał odcinek już jakiś z Bułgarii, nie wiem jak to będzie, e, więc zobaczymy, bo gdzieś tam czwartek mam po prostu wolny dzień od, e, wolny dzień od, od nagrywek, od innych tam filmów. E, więc dlatego w czwartek, no fajnie by dzień żeby wyszedł jakiś odcinek, nie wiem jak to dokładnie będzie, szczerze mówiąc, może troszkę czasu e, będzie, może gdzieś ten odcinek leci wieczorkiem, nie wiem szczerze mówiąc jak to dokładnie, e, może dopiero w sobotę wleci, może dopiero jutro, szczerze mówiąc, nie wiem, bo w czwartek, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to my dopiero około trzynastej e, będziemy tam już w Bułgarii, będziemy lądować, wiadomo, zanim do hotelu, zanim po prostu cokolwiek porobić, no to chwila jakaś minie, na pewno gdzieś ten szok będzie i tak dalej, bo to pierwszy raz samolotem, pierwszy raz no, za granicę i tak dalej, więc e, na pewno gdzieś tam mózg i tak dalej, w głowie gdzieś tam będzie się działo, więc będzie trzeba chwilę odpocząć i się wychillować, e, więc tak to będzie. Natomiast jeżeli ten odcinek się wczoraj nie pojawi, to prawdopodobnie właśnie w sobotę, jutro się pojawi. Dlaczego teraz w sobotę nie będzie mapki? No bo szczerze mówiąc jest ten wyjazd, więc chciałbym teraz po prostu nagrać coś na sobotkę. W niedzielę byłoby budowanie, ale może i spoko, z jednej strony, bo akurat moje urodziny nie będzie tego budowania, więc jakiś tam jeszcze film z Bułgarii wleci, na pewno codziennie będzie co robić. A jest tam dużo atrakcji, jest sporo klubów, jest sporo dyskotek, jest sporo różnych innych zabaw, że tak powiem. Wiadomo, teraz powoli sezon będzie się kończył, już będzie troszkę to zamykane, ale mam nadzieję, że jednak coś tam do tego października będzie pootwierane, żeby człowiek mógł się wybawić, bo trzy kilometry od hotelu jeszcze aqua, aquapark będzie, dodatkowo jest tam blisko do Nesebaru e, i tak dalej. Bardzo, bardzo starego miasteczko jeszcze sprzed naszej ery, także będzie co zwiedzać na pewno, będzie co robić, także ten tydzień na pewno i tak wam szybko zleci. Eee, co tutaj jeszcze wam mogę powiedzieć, także sobota, niedziela na pewno jakieś odcinki z Bułgarii, w niedzielę się postaram, jeżeli będzie tylko można, żeby e, jakiś tam jeszcze odcineczek wleciał, e, żeby jakiś e, odcineczek, żeby jakiś e, live'ik wleciał i byłoby naprawdę pięknie.
I byłoby naprawdę superancko, jakieś takie urodzinowe z zagranicy, to będzie ciekawie. Będę musiał troszeczkę jeszcze sobie tutaj podziałać, na laptopie zainstalować programy, tutaj właśnie czy to do montażu, e, czy to właśnie do grafiki i tak dalej, więc będzie trzeba wszystko to sobie podziałać. Póki co, no na ten moment środa, przepraszam, czwartek nam się skończył, e, piątek już jutro, na razie sporo się dzieje, sporo emocji, ja jeszcze tego tak wszystkiego nie przeżywam póki co, ale mama to już kilka razy dziennie patrzy wszystkie pogody generalnie na Bułgarię i tak dalej, tata tak samo się martwi, żeby tam się nigdzie nie pospóźniać i w ogóle, no dzisiaj nie było też live'ika w czwartek, e, bo, bo gdzieś tam sobie patrzyliśmy te połączenia, różne pociągi, nie pociągi, takie tam różne pierdółki, transporty, e, więc tu już mamy sobie wszystko bilety powykupywane, także jakiś tam temat na razie zakończony. E, jutro będziemy tutaj, jeżeli chodzi o akwarium, bo akwarium też będziemy się pozbywać, także jutro idę do cioci z rybkami, e, jeszcze z chłopakami, jeszcze tu, jeszcze tamto, sobota, no to w sobotę na grzybki od rana, ale dziś już tak od niedzieli, no to już będzie wielkie pakowanie, będzie trzeba sobie ładnie pozapisywać wszystkie papiery, wszystko popakować, e, i tak dalej. I właściwie od poniedziałku, no już wtedy będzie się mocno działo, bo poniedziałek już tata ma wolno od poniedziałku, więc tutaj będziemy sobie działać. E, wtorek, wtorek no to też już będzie taki dzionek, że ach! E, jeżeli chodzi o ostatni live'ik, a no to, to w sumie to już i tak, tak jest bardziej to wszystko na zapas ponagrywane, jo, ale ostatniego live'ika to właśnie planuję na poniedziałek z Eurotracka, jak to wyjdzie, jak będzie czas, zobaczymy.
I tak już popcapie.
Eee, co tutaj jeszcze miałem powiedzieć? No a środa to już w ogóle będzie taki dzionek, że no to już człowiek będzie przeżywał, to już będzie w głowie, że to za kilka godzin to wszystko będzie trzeba jak najwcześniej się położyć spać. Dobrze, teraz właściwie gdzieś koło dziewiętnastej, zaraz coś ci powiem, koło dziewiętnastej e, jest ciemno, więc pójdę sobie już jak najszybciej spać, przynajmniej spróbować spać, bo będzie trzeba gdzieś koło drugiej, trzeciej wstać i zasuwać.
Chłopie. Dobra.
Co tam, panie?
Panie Kapiszanie, chodź tu na chwilę, zobacz.
No.
Czy ty też tutaj masz yy, niedojrzałe zboże jeszcze kawałkiem?
Nie, jest wszystko...
No taki prostokąt, że tak powiem, mam niedojrzały.
Chociaż? Nie, nie, nie. Jest wszystko ok, natomiast trawa mi się przetrząśnięta pojawiła za to.
Nie? Aha. No to fajnie.
Ale są takie jajca, że to hit. Dwa poletka skoszone. Ja wam dziękuję za oglądanie, znaczy my dziękujemy za oglądanie, za to, że fajnie się ta seryjka przyjęła. Eee, I właściwie na razie to tyle. Trzymajcie się. Eee, wszystkiego dobrego, zdrówka i tak dalej. Kurde, powiem wam, że ja już nie mogę się tego pozbyć. Cholera mnie bierze, bo od poniedziałku jest czwartek, od poniedziałku, właściwie wtorku się dobrze czuję, ale dziś tam, kurde, dzisiaj lekki kaszelek, chrypka mnie pomęczyła, że naprawdę dzisiaj tyle litrów wody wypiłem, że masakra, ciągle gdzieś tam mnie dręczyło, to teraz znowu jakiś, kurde, katar zatkany mam nos, że mam nadzieję, że już całkowicie, jo, całkowicie do środy mi to wszystko minie.
Zapchany.
Trzymajcie się na razie, cześć, mił-, miłego, miłego ludziska weekendu, daj Boże, że ten weekend będzie przespaniały.
Środa minie, tydzień zginie, trzy.
Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć.